Siema, ja jestem Łukasz. Może znacie mnie z poprzednich serii Let's Play Minecraft. Nagrywam to z Kubą. Dzisiaj jest niedziela, moje urodziny. Nagram sobie polski truckarski serwer. Więc na niego wchodzimy i niech nam się załaduje. 7 FPS-ów, nie. Nie. Nie zlaguj się, bo wcześniej mi się zlagowało, jak nagrywałem już tam. No. No jest, dobra. Jest dobrze. No, to co mam powiedzieć? To będzie taki pierwszy odcinek. Nie wiem, czy będę z tego kręcił, czy nie będę kręcił. Nie wiem, się zobaczy. Co mam jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Nic. Nie ma co. Się przejedziemy. Dobra. I tutaj musimy trochę poczekać, zanim nam wyskoczy akceptuję, nie akceptuję. Jak klikniecie nie akceptuję, wam was wywali z serwera. Ja tego nie będę pokazywał. Klikam akceptuję, mam tu już postać i wybierz. Leby? Nie. Los Santos. San Fierro. Dobra, San Fierro niech będzie. Tu jesteśmy. Dobra. Nie no, nie ma nic. Żadnej ciężarówki, ani niczego. Żadnej. Łe, co ja dziadostwo. Załadować, rozładować towar. Aha, spoko, bo ja już tak. Wezmę sobie to coś tutaj, co stoi i rozładuję. Przepraszam, że ziewam. Nagrywam coś koło 10. Nie, tym nie da się rady. Muszę jechać do LV albo gdzieś indziej. Nie wiem, czemu się drzwi nie zamykają, wam powiem. Ja gram teraz i mi się wcale nie zamykają. Jakbyście wiedzieli czemu, to piszcie. No to co jeszcze powiedzieć? Nic nie powiem. No co mam mówić?
Jedziemy sobie. No ja tak cały czas nie będę jechał, tak włączam i jest. Dobra, jedziemy. Gdzieś jedziemy. Ale gdzie tego nie wie nikt. Dobra. O, mówię, to właśnie <clears throat> jak musicie sobie to kupić w takich <clears throat> niebieskich kółkach, jak ja tam miałem na spawnie, jak się <clears throat> zrespiłem. Dobra, no to nie ma co mówić. Nie ma. Tu, tu, tu. Co to? A nie, dobra. To nie tak. Co ja chciałem? Haha, i co? Haha. O właśnie, wepchnę go, wepchnę go. Haha. <laughs> Dobra, nieważne, jadę już. Jadę. Nic nie widzieliście. <laughs> Ojejku. Jedziemy. Tamten się pewnie utopi. No właśnie, utopił się. <laughs> Ojejku, jejku. Ciekawe, czy nie będzie policja. Czy zadzwoni na policję, czy coś. Bo tu można, ale policji nie ma. Ha, nie ma policji. Nic mi nie zrobisz, gnoju. Są takie zajazdy. Miłe, przytulne. <laughs> Bardzo przytulne. No i tutaj też można kupować domy. Itd. Dobra, jedziemy. Nie wiem. <laughs> No właśnie w takich punktach możecie kupić to wiatr, ale ja nie kupuję, bo to tylko później kasę straci się. Jedziemy.
Gdzieś. Co wam jeszcze powiedzieć? Nic wam nie powiem. Czasem jak mi się nudzi, jeżdżę jak wariat. Jeżeli byście chcieli, możecie ze mną nagrywać. Też możecie. Musicie mi napisać, jak się nazywacie. I jak się nazywacie i gdzie możemy ten się spotkać. I o której godzinie na tym serwerze. By było najlepiej tak. Dobra, jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Jak to mój kolega mówi, koksujemy. Ten ktoś domek zajął. Tu większość domków można kupić. Nie wiem, czy nie wszystkie, jakie są na tej mapie. Zrobili takie coś, żeby nie wypadać. Dobra. Ja zawsze jak ciężarówką jechałem na tych, tutaj wypadałem. A ładuj. Nic nie ma. Łe. Nic nie ma. Musimy jechać gdzieś indziej. Może od iluś tam story dopiero można jakieś te towary ładować. Ciemno, nic nie widać. Przynajmniej ja nic nie widzę. Wy też na pewno nie. Dobra, jestem już. Ten żółty pasek to jest chyba głód. Z tego, co się domyślam. Bo kiedyś coś czytałem tutaj. Ło, gdzie tu się wjeżdża.
Diesel. <clears throat> Najczęściej się tylko da diesla zatankować. Dobra. Jedziemy. Przepraszam. Przepraszam was bardzo. Przejedziemy sobie na skróty. Takie najpopularniej tak jest. Zielone domki to są te, co można kupić. A czerwone to są te zajęte. Załaduj. Oho. Czasami się tak długo ładuje. O właśnie, załaduj. Tak. Nie, wróć, wróć. Sam wybiorę. Ładuj. Nie ma policji? Nie ma. Policja jest na niebiesko, ale i tak nie widać. Na niektórych serwerach jest na biało i nie widać. A tutaj jest na niebiesko i jej nie widać. To jest MTA. Zagrajmy w MTA, odcinek pierwszy. Dobra, to ja zrobię teraz cięcie. Czy nie, może cięcie, przyspieszenie. I spotykamy się już na miejscu, jak dowiozę to gdzieś. No, to cześć.
It's Mad Con. It was early in the morning, I hear the shower running. I almost can't remember who this girl might be. And then she came back, and I couldn't believe my eyes. This pretty young thing with her eyes on me. I know you like it when I put my hands like that. Whisper in your ear, tell me how you like that. Getting freaky, icky, that's what I do best. So come a little closer, come a little closer. No one's gonna do you a freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me, me, me. No one's gonna do you a Like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me, me, me. No, I. I'm feeling up her thighs as I'm running down her curves. I hear my kitty purr as she laid on me. We whining and grinding, a part of me is rising, baby, like a fire burning all around me. I know you like it when I put my hands like that. Whisper in your ear, tell me how you like that. Getting freaky, icky, that's what I do best. So come a little closer, come a little closer. No one's gonna do you a freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me, me, me. No one's gonna do you a freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me, me, me. No I, shawty, no one ever, ever, ever could do you as good, as freaky as I do. Shawty, no one ever, ever, ever could do you as good, as freaky as I do.
You got me going crazy when you do me like that. You're freaky, you got me hooked, you're right on track. Every time you leave, I wanna text you right back. Turn back, I need that. No one can freak me like that.
A mirror, a man call. Hey,
No one can freak you like that.
come on, come on.
No one's gonna do you a freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me, me, me. No one's gonna do you a freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me, me, me. No one.
And no one, it's freaky, freaky like me. And no one, it's freaky, freaky like me.
Freaky like me, me, me.
No, witam was z powrotem. Jak widzicie, już pisze mi, że mogę rozładować towar. Więc wjeżdżam. Rozładuj. I się rozładowuje. Mam 0. Z torem. Jak rozładuję, to powinno być 1 chociaż. I kasę powinienem dostać. No. Sorry. Aha, ja. Dobra, muzyka i tak będzie teraz, jak słyszycie. Przyciszę. O właśnie. Teraz powinniście mnie słyszeć. Słyszeć powinniście mnie. I co? No i nic. Czekam, aż się rozładuje. Do mnie dzisiaj mam urodziny i do mnie ciotka miała przyjechać. Także nie wiem, czy se pogram, czy nie pogram.
Mam dylemat. O, kostka Rubika. Jak ja jej nie lubię. Nie da się jej ułożyć. <laughs> Jakoś się da, tylko nie wiadomo jak. Kurde. Dobra, no i 0. Jest. Otrzymaliśmy 580 kasy za transport. Wow, ale jesteśmy dobrzy. I mamy jedną storę, wow. Dobra, podjeżdżamy z powrotem i ładujemy znowu. A, nie mogę w tym samym. Dobra, no to by był koniec tego odcinka. Idziemy sobie na tą platformę. <laughs> Tę platformę, Boże, co ja gadam. To nie jest platforma. No jak widzieliście na końcu, jak tu już wjechałem, to się tak bawiłem spację, bo tym autem, przynajmniej u mnie tak jest, że jak się spację trzyma i się W naciska, to wtedy tak o, tak się jedzie. <laughs> Przynajmniej u mnie tak jest. No nie wiem, czy u was też tak jest. A to tak fajnie jest, tak jak się komuś nudzi. No więc to był koniec tego odcinka. No to żegnam was. Cześć.